Dzień dobry, witam w vlogu kolejnym. Temat dzisiejszy będzie fajny, mianowicie powiem Wam, jak o siebie dbać, kiedy nie ma na nic czasu. Tak więc lecimy. Dobra, tak więc jestem już po badaniu na koronawirusa. Nie jest to ogólnie zbyt przyjemne, ale dobra. Tak więc zajęło mi to raptem tylko dwie godziny. Kolejki są dość spore. Natomiast, jak już mówiłem wcześniej, cały czas gdzieś tam brakuje czasu, a jeszcze w sumie dużo pracy przede mną. Tak więc lecimy teraz do domu. No i witamy, jestem nad jeziorkiem. Jako że jechałem w sumie koło jeziora, to postanowiłem, że na chwilkę wejdę, wstąpię, zamoczę sobie nóżki, pupkę, rączki, dłonie i zaraz spadamy dalej do chaty i lecimy dalej z pracą i z dbaniem o siebie. No i ogólnie jest dupa, bo jest taki lód, że bez siekiery się dzisiaj nie obędzie. Powracam na drugą rundę. Innym słowem, I'm back. Tak więc mamy to. Dobra, tak więc o co chodzi z tą dużą ilością pracy? Jeśli wszystko pójdzie dobrze, to w piątek idę na operację zatok. Tak więc myślę, że kilka dni gdzieś tam będę w ogóle wyłączony z pracy. Tak więc obecnie staram się nadrobić wszystkie jakby rzeczy aktualne, plus jeszcze z tygodnia, który będzie za chwilę. E, tematy typu plany, tak żeby wszyscy mieli swoje plany, jakieś tam treningi dla osób i kilka takich jeszcze kwestii biznesowych. I to ogólnie sprawia, że mam dość sporo na głowie. Naprawdę nie mam kiedy pójść na taki normalny trening, żeby go zrobić, a po drugie w ogóle nie mam do tego głowy. Ale jakby nie patrzeć, to cały czas gdzieś tam mówię o tym, że trzeba szukać możliwości, aby o siebie zadbać, aby cokolwiek porobić, bo lepsze jest cokolwiek niż nic. Tak więc za chwilkę pokażę Wam taki prosty schemat treningu, który dzisiaj wykonam w domu. Na to sobie maksymalnie daję piętnaście minut. Wykonam go z kilkoma gumami i kijem od miotły. Tak więc lecimy z tematem.
Dobrze, tak więc właśnie kończę robić plany treningowe. Ogólny cel jest taki, że w chwili, kiedy mnie nie będzie, to każdy mój podopieczny ma plan i jednocześnie tutaj do każdego planu chciałem zrobić filmy na YouTube, tak żeby każdy zawsze wiedział, o co dokładnie chodzi w danym ruchu. I ogólnie, kurczę, było z tym troszkę pracy. I plus to chcę jeszcze skończyć artykuł na bloga, tak żeby przed moim pójściem na operację już był gotowy. Ok, i teraz mój plan na dzisiaj. Zaczynam od tego, że otwieram sobie mocno biodro, jak i klatkę piersiową i powyższy ruch, jak teraz na filmie, wykonuję sobie około piętnaście do dwudziestu razy na każdą stronę w takim w miarę spokojnym, wolnym tempie. Następnie idę do tego, aby rozciągnąć sobie troszkę tylnią taśmę i taśmę przednią. Czyli tą pozycję wykonuję sobie tak około przez pięć do dziesięciu sekund, po czym przechodzę w pozycję jak teraz na filmie i także trzymam sobie około pięć do sekund dziesięciu. Takich rund robię sobie około dziesięć. Następnie troszkę się skupiam na mięśniu czworogłowym uda, ponieważ aktualnie dość dużo siedzę przy kąpie, a w tej pozycji siedzącej ten mięsień często może być spięty i powodować bóle pleców, stąd też trzymam sobie po około dwie do niekiedy nawet trzech minut tego typu pozycji na każdą nogę. Jeśli na przykład coś boli, to warto sobie dać coś pod kolanko, bo troszkę może cisnąć, a nie chcemy tego typu dyskomfortu jednak mieć. Zaraz po tym biorę mój specjalny, magiczny przyrząd do treningu, jakim jest kij do miotły. I dzięki temu narzędziu mogę sobie bardzo w prosty sposób zmobilizować moją obręcz barkową poprzez chociażby ruchy jak na filmie. Wykonuję sobie około takich ruchów piętnaście do dwudziestu, po czym ten sam kij wykorzystuję do tego, aby rozciągnąć mięśnie czworoboczne lędźwi, które są też z reguły bardzo mocno spięte u osób, które siedzą dużą ilość czasu przy kąpie. I jak na filmie tego typu pozycję trzymam sobie około sekund trzydzieści do czterdziestu, po dwie rundy na każdą stronę. I kontynuując moją przygodę z kijem, idę na ziemię i teraz sobie troszkę wzmacniam tył barków. E, ruch jest naprawdę trudny i osoby, które mają barki słabsze, mogą mieć z nim problem. Mimo wszystko warto go sobie wdrożyć do treningu, szczególnie jeśli macie dużą ilość czasu przy kąpie. To Wam pomoże poprawić Waszą postawę.
I już chyba ostatnia rzecz z kijem. Biorę sobie gumę i imituję ruch, jakby miał to być między innymi właśnie martwy ciąg rumuński. Tutaj sobie dzięki temu wzmacniam mięśnie pośladków, które będą często słabe u osób, które oczywiście siedzą dużą ilość czasu na krześle lub mają pracę siedzącą. I tego, z tego co pamiętam, wykonałem sobie trzy serie po około piętnaście razy. Na sam koniec pamiętam jeszcze oczywiście o brzuchu i tutaj klasyka, czyli deska. Bez zbędnych kombinacji trzymam sobie około czterech serii po trzydzieści pięć sekund. I oto cały mój trening na dziś.
I to był właśnie mój zestaw na dzisiaj. E, zajęło mi to około piętnastu minut w całości, tak więc gdzieś tam to, o czym cały czas mówię, to też sam robię w takich na przykład sytuacjach, kiedy nie mam czasu zrobić treningu, bo mam masę innej pracy. Czy to ma sens? Oczywiście, że ma, ponieważ robiąc takie proste ruchy każdego dnia mamy później ogromną ilość takich małych, małych kroczków, które dają nam o wiele lepsze efekty niż u osób, które na przykład nie będą robiły nic. I jeśli byłbym na przykład teraz ekonomistą, to bym tutaj dał Wam definicję, czym jest procent składany, ale nie jestem, ale mimo wszystko i tak mówię, że warto tego typu rzeczy właśnie sobie robić każdego dnia. Tymczasem dziękuję za dzisiaj i widzimy się jutro. Pozdrawiam.